Jesteśmy w szczycie sezonu pielęgnacji trawników. Kosimy, nawadniamy, nawozimy. Jeśli jeszcze nie wykonałeś wertykulacji, to jest ostatni gwizdek, żeby to zrobić. Pamiętaj jednak, że po tym zabiegu musisz obficie podlewać swój trawnik. Właśnie znajduję się w ogrodzie, gdzie będzie wykonywany zabieg wertykulacji i tutaj chcę Wam pokazać, jak trawnik wygląda przed wertykulacją oraz jak będzie wyglądał później.
Warstwa filtru jest tak gruba, że aż wychodzi na powierzchnię.
To jak widzicie, wertykulacja zakończona. Teraz taką suchą trawę trzeba zagrabić. Do grabienia możemy użyć standardowych grabi albo na przykład taką gumową szczotę.
Jeśli macie zainstalowanego robota koszącego, uważajcie, kiedy robicie krawędzie. Musicie to robić delikatnie i nie wjeżdżać różnymi maszynami w grunt, bo przetniecie kabelki. Tak wygląda trawnik po wertykulacji i jest gotowy na nawożenie.
I teraz musimy sprawdzić, czego nasz trawnik potrzebuje.
Sprawdźmy, co jest w środku. Azot pomaga naszej trawie wystrzelić w kosmos i pobudza ją do wzrostu. Wpływa też na jej krzewienie, dzięki czemu będzie gęsta i zwarta. Fosfor wspomaga rozwój systemu korzeniowego.
Potas zwiększa tolerancję na niekorzystne warunki.
Dzięki magnezowi trawa jest piękna i zieloniutka.
Żelazo zapewni mocną darń, a także ograniczy mech. Tutaj, gdzie mieszkam, od 6 tygodni nie spadła ani jedna kropla deszczu. Dlatego po wertykulacji i nawożeniu trzeba ten trawnik podlać, żeby mu nie zaszkodzić, ale dodatkowo pomóc. Pamiętaj, że trawnik po zimie jest głodny, więc jeśli teraz odpowiednio o niego zadbasz, to na pewno Ci się odwdzięczy. Ja stawiam na nawóz Mistrzowski Trawnik marki Florovit.